Cześć, z tej strony Dawid z kanału Danvield na Filipinach. Słuchajcie, z racji, że no, od jakiegoś czasu już piszecie, jak tam budowa, jak tam budowa, pokaż coś i tak dalej. Co robisz, jak robisz? No to dzisiaj będzie taki odcinek, a więc przejdziemy się po tej budowie i pokażę Wam, jaki jest obecny etap na miesiąc przed moim powrotem do Polski. Zacznę od tego, że mamy tutaj świeże bloczki betonowe. Także tak to mniej więcej wygląda. Są całe formy. No i później po zdeformowaniu albo po wyjęciu z form efekt jest końcowy taki. Także w teorii, w praktyce nie trzeba tego tynkować i wibrujemy to. Jak jesteście ciekawi, jak to powstaje, jak to wygląda, jakie ma wymiary i tak dalej, to zobaczcie sobie zakładkę playlistę budowa domu. No i tam znajdziecie oczywiście film o bloczkach betonowych. Tutaj jest oczywiście wejście. Na Filipinach jest bardzo często używany taki ażur zamiast okien. No i tutaj będzie kiedyś jadalnia. Oczywiście ja ten dom zostawię w stanie surowym, także wylewki później sobie muszą chłopaki zrobić. Tutaj są oczywiście trzy pokoje, też muszą zdecydować, który dla kogo, mają te same wymiary. No i wyjście tam do tyłu, gdzie teraz oczywiście pomieszkują, także ten dom jest no, niezbędnie potrzebny. No i tutaj widzicie oczywiście schody do góry. No i cały projekt oczywiście wykonałem sam, w sensie rysunki, obliczenia, a fundament tutaj jak widzicie jest fundament na 30 cm głęboki. I wybieraliśmy tutaj oczywiście ziemię i nasypywaliśmy kamień i utwardzaliśmy. To też możecie sobie zobaczyć w części pierwszej budowy domu fundamenty. Także zachęcam do tego i pójdziemy sobie do góry. U góry oczywiście już jest konstrukcja stalowa na przyszły dach. To jeszcze nie jest koniec, bo ona zostanie oczywiście uzupełniona i tutaj pójdzie na to blacha. Szerszy opis, szerszy obraz wszystkiego będziecie mieć oczywiście za parę miesięcy w ostatnim filmie Stawiamy dach. Także musicie się uzbroić w cierpliwość. Na razie to Wam tak po prostu pokazuję, żebyście widzieli co i jak. Tu oczywiście jest też stalowa murłata, do której jest to wszystko przyspawane. To również musiałem sobie obliczyć. A pospawał mi to oczywiście wujek, bo ja tutaj wziąłem, podzieliłem te roboty, żeby nie było tak, że będę robił wszystko sam, bo no w teorii jest to wykonalne, w praktyce również, ale to trwa bardzo dużo czasu. Więc jeżeli mogę się kimś posilić, to dlaczego nie? Także tutaj jest wyjście na balkon. I balkon też powstał w poprzedniej części, to też możecie sobie zobaczyć w playliście Stawiamy ściany, bodajże tak się chyba nazywa ta część filmu. Także playlista budowa domu jest taką, powiedzmy, skarbnicą wiedzy na temat tego, jak wybudować dom na Filipinach, albo raczej jak buduję ten dom na Filipinach, bo ten dom nie jest takim typowym domem w technologii filipińskiej, bo ten pustak jest znacznie większy i znacznie bardziej trwały. To jest akurat ten mały, ale naprawdę jest to solidne. No i on akurat jeszcze nie jest wypełniony w środku, ale jak jest wypełniony w środku, to wierzcie mi, że to jest jak bunkier. Także tutaj nie ma bata. Widzicie, tutaj do tego momentu jest to wypełnione i tu oczywiście jest murłata. Dobra, słuchajcie, siądziemy sobie gdzieś. Jeszcze wam coś niecoś opowiem tak na zachętę. Tutaj dzisiaj oczywiście skończyłem te drugie okno, no i to oczywiście pójdzie do trójkąta, także tu sobie możecie wyobrazić, że to do szpica tutaj no nie będzie miało jakiejś tam zabudowy, chyba że żona zdecyduje inaczej, więc te ciepłe powietrze będzie się utrzymywać u góry. I ogólnie to chciałem zrobić jakąś wentylację, także zobaczymy, jak to będzie. I tutaj jest oczywiście okno na balkon. No i nawet powiedziałem żonie, że jakby coś, to plan na przyszłość mógłby być taki, że będzie tu na przykład postawiona ściana po długości, tak? Czyli ona mogłaby rozdzielać. Tam oczywiście zabudowana klatka schodowa. No i wtedy na klatkę schodową jest okno. Tutaj jest okno na drugi pokój i tutaj też będzie okno na ten pokój główny, więc to jest w całości przemyślane. Zejdziemy sobie jeszcze na dół, pokażę Wam taki widok główny jako przedsmaczek wszystkiego. Także tak to wygląda od wejścia od ganku. No i zobaczcie sobie, że ta cała konstrukcja jest dosyć spora. Ten dom ma wymiary 8 na 9 metrów. No i wysokość tutaj parteru to jest 2,5 metra i góra do szczytu to jest 3 metry od oczywiście podłogi w pierwszym piętrze, nie? No więc całość jest dosyć, dosyć spora. Więcej filmów zobaczycie właśnie, tak jak mówię, jak będzie ten główny odcinek, więc tam będą również ujęcia z drona, więc myślę, że jest to ciekawy projekt realizowany na Filipinach całkowicie własnymi siłami. Oczywiście jeżeli chodzi o plany, o projekty, to jest i wykonanie to jest jak najbardziej moja działka. No tutaj pomoc to są oczywiście ciężary, organizacja materiału, przenoszenie wszystkiego. No i szwagry mi oczywiście produkują bloczki, także myśmy to podzielili w taki sposób, żeby każdy robił to, na czym się zna. No i wtedy całość idzie sprawnie, bo wierzcie mi, wszystkiego sami nie zrobicie.
Dobrze, słuchajcie, już sobie szukam tutaj miejsce, żebym miał w miarę fajnie naświetlenie, bo już jest godzina późna, a ja dzisiaj niestety cały dzień pracowałem, żeby jakiś kolejny efekt był. Idę tutaj na balkon. Mam nadzieję, że mikrofon mnie słyszy. Siądę sobie centralnie tutaj. Ajajaj. Nie macie pojęcia, ile razy musiałem odganiać tutaj dzieci z tego balkonu, bo oczywiście widoki są bardzo fajne. No i dzieciaki są ciekawe, nie? Potrafiły tutaj przynieść napoje, soki, siedzieć tutaj, a to jest niebezpieczne, bo to wiecie, to są tylko płyty, tutaj nie ma zabezpieczenia, nawet nie ma jeszcze barierki. No, więc tyle. Słuchajcie, ten film chciałbym, żebyście potraktowali jako taki smaczek. W tym filmie opowiem tylko i wyłącznie skrótowo o różnych zmaganiach. Przede wszystkim dla mnie była to bardzo ciekawa okazja do zdobycia nowych doświadczeń, pomagając komuś, i ja myślę, że rodzina na 100% ma prawo do tego, żeby być dumnym z tego projektu, bo takiego drugiego domu nie ma ani w Barangaju, ani w mieście, ani na całej wyspie lub na całych Filipinach. Chociaż nie chcę tutaj kłamać, wiem, że w tej samej technologii, w sensie przy wykorzystaniu tych bloczków, a na wyspie Mindanao jeden bodajże Amerykanin budował dom, z tym, że on to zrobił w bardzo prosty sposób, bez, wiecie, można powiedzieć, dostosowania zbrojenia i całej reszty w taki sposób, w jaki zrobiłem to ja. Dlaczego mówię, że takiego domu nie ma? Bo ktoś pewnie mi za chwilę napisze komentarz, że są luksusowe domy i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, to jest prosty dom, który miał być wykonany dobrze, a nie w luksusach, i to ma być dom, który jest na lata, który będzie odporny na pęknięcia, bo wszędzie jest wzmocniony. Tam, gdzie tylko wyobraźnia podpowiadała mi, że wskutek na przykład trzęsienia ziemi, bo jest to rejon jednak aktywny sejsmicznie, mogą mi te ściany pracować, połączenia i może mi to pękać, więc dołożyłem wszelkich starań, żeby właśnie temu przeciwdziałać. I słuchajcie, zaczniemy od fundamentów. Przede wszystkim pamiętam, jak robiłem fundamenty, to była to rzecz, która dla wielu osób tutaj jest jakby czymś zupełnie dziwnym i niespodziewanym, tak? Fundamenty, kurczę, no my to robimy inaczej, wiecie, bierze się, wykopuje dziurę, zalewa się jakieś tam słupy i na tych słupach robi się resztę, później jakąś szlichtę i na tej gołej, utwardzonej w cudzysłowie, albo czasami trochę kamieni utwardzonej ziemi kładzie się pierwszą <laughs> szlichtę i oczywiście układa się ścianę. I to później, wiecie, pracuje, pęka i tak dalej. Ja to niejednokrotnie już pokazywałem, jakie A tutaj są czasami błędy wykonawcze i one bardzo często wynikają, wiecie, z braku wyobraźni, jakby z analizy tego, co może się stać i jakie musimy tutaj przedsięwziąć działania, żeby temu zapobiec. I zrobiłem oczywiście sam fundament i pamiętam, że kurczę, ile razy mi tutaj wykop zalało. Rodzina już była zrezygnowana. Myśmy już kombinowali, żeby zrobić to na zasadzie, że ta ziemia jak jest taka twarda, gliniasta, żeby w niej zrobić jakby taki naturalny szalunek i to wylać. Też się to nie udało. Myśmy robili ileś podejść i w końcu powiedziałem tak, ja to muszę zrobić w taki sposób, że zrobię rysunek, zrobię oczywiście szalunki, które mi będą pasować. Ja je poopisywałem i te płyty właśnie, które tutaj są, one są wykorzystywane właśnie w takim celu, bo do niczego więcej się nie nadają, bo jest ziemia, są pobrudzone ziemią, betonem i oczywiście wiele wdały się jakieś tam powiedzmy korniki, więc ja nie chcę tego stosować w domu, bo tutaj też są elementy drewniane i będzie choćby podłoga, która mogłaby być zainfekowana. Natomiast do tego jak najbardziej się to przydało. I pamiętam, że właśnie zrobiłem tak z tymi opisami, że te elementy pasowały, bo mówię, kurczę, tutaj ludzie faktycznie porobią mi błędy, a ja wtedy potrzebowałem, żeby to było zrobione tak, wiecie, plug and play, żeby nikt się nie zastanawiał, jak to ma być. I ja potrafiłem zrobić tak, że te elementy były strzałkami popisane, który do którego pasuje i nawet otwory na śruby były zrobione parami, że po prostu jakby inny element ktoś tam próbował dopasować, to mu nie będą otwory pasowały. No i udało się to zrobić tak, bo wtedy deszcze padały, że w ciągu bodajże jednego dnia myśmy poskładali szalunek, to była taka przerwa w tych ulewach. Na drugi dzień oczywiście było wrzucane zbrojenie, które też było zrobione już powiedzmy w jakichś tam elementach, że tylko je trzeba było włożyć, powiązać. No i robiliśmy oczywiście później fundament, więc bardzo fajnie się to udało zgrać, wtedy ludzie z sąsiedztwa pomogli. Ja oczywiście zastosowałem wtedy chemię, wziąłem z Polski oczywiście dodatkowe włókno polimerowe, żeby to wzmocnić. No i tak jak mówię, jak chcecie wiedzieć więcej, jeżeli chodzi o fundament, to zapraszam do playlisty Budowa domu i tam macie oczywiście fundament. Pamiętam jak dzisiaj, kurczę, jak z samochodu wszystko zrzucałem, żeby betoniarkę wpakować, jaka to była przeprawa. Naprawdę tu tyle rzeczy mogło pójść nie tak i jednak się udało. I dzisiaj można powiedzieć po już prawie 3 latach jestem na finiszu i wreszcie rodzina może zobaczyć, kurczę, że dom będzie w całości. Bo ja no, <laughs> myślę, że wiecie, na początku jak się to wszystko zaczęło, oni budowę domu znają, wiecie, właściwie z tego, w jaki sposób się tutaj buduje te domy, że jest pół roku, jest aby i ten dom jest wybudowany, a to kurczę przyjeżdża gościu, ma pomysły i na początku nic z tego nie widać, jakieś tam rysunki, coś robi. I w końcu, wiecie, zaczyna mieć to kształt, nie? Ja to widziałem choćby po teściowej, jak już był ten etap taki, że już ściany stały wysoko, to już teściowa, kurczę, no już chyba miała wyobraźnię, jaki to będzie miał kształt.
No i też nauka. Początki były bardzo trudne, żeby właśnie komuś wytłumaczyć, pokazać, jakie mam oczekiwania, co chciałbym tutaj zrobić i jakby to miało wyglądać. Jak już później to miało kształt, to już widziałem, że nawet szwagier się włączył, jeżeli chodzi o murowanie, powiedzmy, ścian w środku. A wcześniej to było tak, że no oni nie mieli nigdy do czynienia, wiecie, z budową, więc tak naprawdę to był ich pierwszy raz. Jeżeli chodzi o ściany, największym problemem była temperatura, bo ja musiałem te bloczki moczyć, pamiętam, dostosować do tych mokrych bloczków oczywiście konsystencję zaprawy, żeby mi to nie spływało i musiałem patrzeć, jaka jest pogoda, bo ulewa potrafiła przyjść taka, że mi te bloczki wszystkie po prostu poprzesuwało i no, robota była zmarnowana, tak? Zbrojenie też, pamiętam, było robione wieloelementowe, że ja je później musiałem przedłużać, tak jak tutaj widzicie są te elementy, które później przedłużam, dowiązuję sobie. No i robiłem to tak, wiecie, segmentami, segmentami, ileś zrobiłem i to było później zalewane. I też musiałem pilnować temperatury, bo bloczki potrafiły mieć 40 stopni i wierzcie mi, że jak był wlany beton, a też nie można go było zrobić za rzadkiego, to działo się coś takiego, że ten beton dostawał natychmiastowego obkurczu, powstawała szczelina i on potrafił z góry popękać. Po prostu ta temperatura powodowała, że ta reakcja chemiczna, która zachodziła, czyli ta hydratacja, powodowała pękanie, tak? I to całe pękało i ja mówiłem zawsze, że kurczę, musimy wcześniej zrobić wszystko, żeby zlać to wodą i tą temperaturę obniżyć. To nawet nieraz się tak udawało, że czekaliśmy, aż przyjdą ulewy, popadało w nocy, popadało na przykład nad ranem. Ściany były faktycznie mokre i byliśmy w stanie je wylać. Tylko później też zauważyłem, że była walka oczywiście z zazielenieniem się ścian, bo to już było za mokre i tutaj też jest problem z tym piaskiem, że ten piasek to nie jest tak jak w Europie, że jest certyfikowany, jest wypłukany, tylko on tutaj mimo wszystko potrafi zawierać jakieś mikrodrobiny organiczne. No i też musiałem później wyczaić, jaki tu środek chemiczny zastosować albo co wymyślić, żeby temu przeciwdziałać. Teraz nie ma zazielenienia. I tu na przykład dowodem to, z czego jestem najbardziej dumny, to jest to, że ja potrafiłem robić tutaj półroczne przerwy pomiędzy etapami i szlag tego nie trafił, nie wypukało nic, słońce nie spowodowało tam powiedzmy jakichś pęknięć, a sole się nie wydzielały, bo tu najwięcej, myślę, problemów może zrobić to, że pierw ściana namaka od deszczu i później odparowuje wskutek powiedzmy ciepła, tak, temperatury i te sole mogłyby też gdzieś tam wychodzić w formie jakichś wysięków. Nie zrobiło się to, zadbałem przede wszystkim o to, żeby ten beton był szczelny, opracowałem sobie chemię w oparciu o to wszystko, co mogę sobie sprowadzić z Chin albo co jest tutaj na lokalnym rynku, bo niejednokrotnie te plastyfikatory to wszystko mają oznaczenia, które no, nie pozwalają na przewóz samolotem, więc to musicie być też świadomi. Wiem, że kilka osób próbowało gdzieś tam kopiować tą technologię.
Niestety nieskutecznie, że był to problem dla Filipińczyków, oni po prostu nie rozumieją tego, jak, znaczy może rozumieją, ale mi się wydaje, że nie rozumieją tego, że to w tej formie musi pobyć ileś, żeby to było twardsze. Tutaj jak są robione te bloczki betonowe, to oczywiście maszyna je od razu wyciąga, wysuwa, układają je i one wysychają. Beton w pełni uzyskuje swoją twardość po 28 dniach, no to tu wyobraźcie sobie, to jest 5 dni plus tam ileś dni to wysycha, no to i tak powiedzmy, myślę, że to ma 30-40% twardości maksymalnej, którą mogłoby uzyskać, jeżeli bym powiedzmy tam te 28 dni pilnował, żeby mi to nie wyschło. No to te bloczki, które oni robią, one od razu wysychają i niejednokrotnie ta ich mieszanka potrafi być 10 do 1 albo 14 do 1 cement w stosunku do piasku, więc to też powoduje, że jest to jakościowo słabe, no ale takie są oczekiwania Filipińczyków i to też się przekłada na cenę. Jak ja tu patrzyłem, to tu, żeby był interes, to jeden taki bloczek betonowy musiałby kosztować 100 peso, czyli jakieś 7 zł, a ich bloczek betonowy, który ma powiedzmy tą samą długość, wysokość, ale połowę grubości, a kosztuje w granicach, myślę, 12-14 pesos, to myślę gdzieś jest około złotówka z paroma groszami. No to o czym my mówimy? Tylko że później, tak jak mówię, no obciążenie tej ściany, jaka jest wytrzymałość. Także jak interesuje Was temat ścian, zobaczcie playlistę temat ścian. No i co? Tutaj bardzo fajnie, jeżeli chodzi o dach, to poszło mi z tym projektem, bo ja to rysowałem, oczywiście kąty, wszystko to na papierze i zastanawiałem się, cholera, czy ja tu nie mam jakichś błędów. I dobrze, że wziąłem sobie laser, żeby sobie zobaczyć, czy jest wszystko równo i tak dalej. Okazało się, że na oko powiedzmy, bo budowlańcem nie jestem, więc na moje oko powiedzmy mechanika motocyklowego wyszło to fajnie. I tak jak już wspominałem w jednym z filmów, te moje wykształcenie budowlane, bo jestem po technikum budowlanym, studia zaczynałem ekonomiczne, pozwoliło mi to gdzieś tam powiedzmy na wykorzystanie tej wiedzy, która no już jest, jakby to powiedzieć, 20 lat stara, ale tutaj w zupełności wystarczyła i bardzo się przydała. Także to jest tyle. Mam nadzieję, że uda mi się w tym filmie końcowym pokazać Wam ten efekt całościowy, jak to wszystko wygląda, bo wtedy naprawdę będzie to całe. No i wiadomo, zostały jakieś pierdółki typu powiedzmy rynny, odprowadzenie wody. Sugerowałem tutaj projekt oczywiście zrobienia zbiornika wodnego, który mógłby tą wodę deszczową zbierać. Ta woda deszczowa jest tu oczywiście wykorzystywana do wielu rzeczy, nie tylko do podlewania kwiatków. Także uważam, że to tyle. Jak macie jakieś ciekawe sugestie, ja się bardzo cieszę, że oczywiście mogłem pomóc, bo to mi dało przede wszystkim to doświadczenie, że wiem, jak ciężko tu jest w ogóle budować, jak praktycznie niemożliwe jest wybudowanie takiego domu gdzieś w górach, gdzie droga dojazdowa jest problemem, brak wody jest problemem, brak energii elektrycznej może być problemem lub przerwy oczywiście w dostawie tych mediów. Także A dzisiaj mogę z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że ceny, powiedzmy, budowy takiego domu, realizacji jakiegoś projektu potrafią być 3 razy wyższe niż to samo w Polsce. No i niestety to się właśnie bierze z tych wszystkich utrudnień, z tego, że ludzie też tu pracują w innym systemie, mają inne doświadczenie, inaczej się przykładają przede wszystkim do pracy, więc tu jest dużo takich rzeczy. Napiszcie mi w komentarzach, jak się Wam podoba i jak myślicie, czy rodzina będzie zadowolona z takiego projektu, bo dotychczas przychodzili tutaj różni oficjele, robili zdjęcia, nawet był sam burmistrz, również robił zdjęcia. Powiedział, że pokaże swojemu inżynierowi, bo akurat budują tutaj budynek rządowy, a jak on widzi coś takiego, co on na to, jako powiedzmy ciekawostka. Także jest to na pewno ciekawostka tutaj w okolicy. Jak Wam się podoba, piszcie komentarze. No i czekajcie oczywiście na ten właściwy film, gdzie będzie podsumowanie i myślę już konkretnie opiszemy temat dotyczący stawiania dachu. Także pozdrawiam Was, lajkujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia, cześć!